No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kord, a oto kolejny odcinek serii Zagrajmy w Prince of Persia Piaski Czasu. Tak więc skończyliśmy właśnie tutaj. <clears throat> Kiedy to z klepsydry wysypały się piaski. I musimy teraz, i musimy teraz iść po odkurzacz.
Czekaj! Stój! Nie zrobię ci nic złego!
Dawaj do tego. Mhm. Więc... O, słyszę już ten. Jak to się nazywało? Zasobniki? Nie, nie zasobniki, tylko... Nie wiem. Nie pamiętam. O właśnie, to co jest na dole.
Pokoje gościnne, gdzie mój ojciec, cały dwór i ja spędziliśmy noc, były zimne i ciche. Piaski czasu przeniknęły przez nie, kradnąc życie i ciepło z wszystkiego, czego dotknęły. A ja, który rozpętałem ten kataklizm, zostałem oszczędzony. Czy byli inni, podobni do mnie, ledwie trzymający się resztek życia, chowający się w przerażeniu pośród ruin? Nie sądzę.
Okej. Więc zbierzmy to. Co, nie pamiętam jaką ono nosi nazwę.
Halo!
Jeśli w ogóle jakąś nosi, ale chyba nosi.
Jest tam kto?
To, o, to, no, to było dziwne. Jakiś taki mały bug. Więc żeby przejść dalej, muszę przejść tutaj. Okej. I skoczymy na drążkach. Na górę. I ścianę. Dalej. O, słyszę. To jest na górze. Tak? Jej. Tak, miałem rację. Yy, czemu nie mogę nic zrobić? Nie mogę w ogóle wspiąć się. Ciekawe. Okej. Kolejny uzupełniamy. O. Dzięki temu tworzy nam się kolejny... Okej. Dzięki temu tworzy nam się kolejny zasobnik na piasek. Ajaj.
Czy naprawdę ją widziałem? Czy puściłem wodze receptorom zmęczonym cięż...
Całe szczęście potrafimy cofać czas.
Cud, którego przypadkiem doświadczyłem w skarbcu Maharadży, mogłem wywołać w dowolnym momencie.
Ajaj.
Naciskając guzik na rękojeści sztyletu, mogłem odwrócić bieg czasu.
Aha, i przygrałem mu poprzednią odpowiedź. Ale spoko. Widzicie, nasza koleżanka nie za bardzo chce nas, nas, nas poznać bliżej.
Ale może to się zmieni? Kto wie? Ja wiem. Niektórzy z was pewnie też. A ta, ta muzyczka, która jest przy odnawianiu życia, jest naprawdę bardzo fajna. Czy tu na górze coś jest? Oto jest pytanie. Nie, tu chyba jeszcze nic nie ma. Tak. Nie, tu nie ma nic. No i dużo dalej, bo... Ojej, oj. Bugi. Kolejna sala i tu już będzie czekała mnie walka, tak? No, już widzę. Okej. To się tak kiwocze, kiedyś myślałem, że jeśli długo będę się kręcił, to się urwie i spadnę. Ale tak nie jest. To jest szczęście. Już ja wiem, czy to całe szczęście. Jeszcze byłoby to dodatkowe ryzyko i trzeba było dobrze się udać prawie. To jest nowy przeciwnik, który nie wyróżnia się praktycznie nic, niczym od tych poprzednich poza wyglądem. Gruby koleś z pałką z kolcami. Okej. Okay. No i...
Szybko odkryłem, że po napełnieniu piaskiem sztylet posiadał moc zatrzymywania czasu.
<clears throat> Oho.
I uderzyłem na wroga.
Okej. O, tam się zrobi save. Jak miło. Yy, co ja miałem mówić? Że aktualnie przeciwnik rozwalamy jednym sposobem, później gdy on pojawił się nowi przeciwnicy, to trzeba będzie zmiana taktyki. Bo to nie działa na każdego, tak jak już w poprzednim odcinku mówiłem, z tego co pamiętam. Okej. Zapiszmy sobie grę. Ach, te szepty. Oho, oho. Tutaj. Nowy przeciwnika, raczej przeciwniczka.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Niewolnica chyba to jest. Jeśli się nie mylę. Jeśli nie mylę, to tu... O nie.
Skąd mnie napadły te wizje, jak koszmary senne?
A może?
Za każdym razem budziłem się potłuczony i obolały.
Czyżby?
Za każdym razem to, co widziałem, rzeczywiście miało miejsce.
Nie, to, to też nie tutaj. Nie.
Jakby piaski czasu dawały mi wgląd w moją własną przyszłość.
Nie, nie, nie potrzebuję się iść chyba. No nie. Okej, zniszczmy te skrzynie i siedzenia. Tu i tak już nikt nie usiądzie.
Okay. Natomiast mi się podoba, że to rusza się, kiedy tu idziemy, chociaż tutaj częściej jakby przykryjamy do ściany. To światło, wszystko pięknie wygląda. Mimo że gra już ma, ma już swoje lata. W dwa tysiące trzecim roku, tak. W dwa tysiące trzecim iść. Chyba, że znowu mi się coś pomyliło. No i czekaj. Czy bardzo popularny jest, jest popularny jest mem w stylu jak gry wyglądały kiedyś, jak wyglądają teraz. Że jest na przykład porównanie... A, jak... Ups. No, że jak kiedyś, jak my pamiętamy gry, a jak one wyglądają naprawdę. Że udawa, wydawało mi się, że są takie realistyczne, a tak naprawdę nie są. No, Prince of Persia wygląda tak, jak ja dokładnie pamiętam. Inne gry też. Nie wiem, no mi grafika nie ma znaczenia. No mam, musi, gra musi wyglądać ładnie.
Co do...
Ale też, jeśli gra jest stara, to nie znaczy, że nie zagram.
Halo?
Na przykład pierwszy raz w tym roku w Dooma grałem.
Jest tu kto?
I naprawdę grało się świetnie.
Mam wrażenie, że już nie jestem w Azadzie.
No, się, to, to ja zamiar znaleźć.
Woda.
Czyli fon, fontannę światła. Albo fontannę życia, jak zwał, tak zwał. Dzięki temu nasz, nasz pasek życia wydłuży się.
Co się stało? To dziwne. Czuję się cudownie.
Okej. Okay. Te fontanny są poukrywane wszędzie. No nie wszędzie. No w całej grze jest trochę tych fontan poukrywanych, dzięki czemu może mieć naprawdę długi pasek życia. W sumie jak przechodziłem Prince of Persia, to znalazłem wszystkie. Chyba nic nie ma na górze. Nie ma nic. Za pierwszym razem ostatni nie udało mi się znaleźć. A za drugim razem jak przychodziłem, czyli w sumie stosunkowo niedawno, jeszcze w tym roku, to nie znalazłem jednej.
Daj mi sztylet.
Kim jesteś?
Jestem Fara, córka Maharadży, któremu go ukradłeś. To twoje dzieło.
Widziałem mojego ojca zamienionego w piasek.
I my podzielimy jego los, jeśli nie oddasz mi sztyletu, by odwrócić to, co się stało.
Zdradliwy wezyr posługiwał się tymi samymi słowy. Teraz nie ufam nikomu, prócz siebie.
Coś się zepsuło i dubbing się zrypał.
Wróć do sali audiencyjnej i czekaj na mnie! Idź!
Ciekawe dlaczego. Dobra, teraz kolejni nowi przeciwnicy, którym, którymi dla odmiany nie są ludzie, tylko skarabeusze. Tak. No to jak byłem mały, to się bałem skarabeuszy. Znaczy nie tych Prince of Persia, ale ogólnie, bo jakby mały uwielbiałem oglądać na przykład Mumię. Większość, większość z was kojarzy.
Teraz ją pamiętam. Od kiedy opuściliśmy Indię, ona tam była. Gdy byłem na pustyni, czułem jej ciemne oczy skierowane na mnie. A teraz znów tu była, ona i ja. Jedyni dwoje, którzy przeżyli. Powiedziałem dwoje? Przepraszam, troje.
No cóż, trzeba odnowić gatunek. No w końcu ty jesteś samcem, ona samicą. If you know what I mean. Ewentualnie może możecie zaprosić wezyra. Tak, żeby było raźniej. No, to, a, mówiłem o skarabeuszach, tak. Jak byłem mały, oglądałem Mumię, to nadal jest jeden z moich ulubionych filmów. I myślałem, że skarabeusz naprawdę ten, wiecie, włażą pod skórę i w ogóle. Później się dowiedziałem, że to nieprawda. No to co by było, gdyby to była prawda, no wiecie. Ajaj. No tak, każdy za dzieciaka coś myślał. A i tutaj koctenka. Ach, klimat.
Klepsydra. Co?
No, jak angielski jest zdecydowanie lepszy.
Nie zrozumiałem tego, co zobaczyłem, ale wiedziałem, że te skrzydlate potwory miały swego pana. Człowieka, który podstępem zmusił mnie do otwarcia klepsydry i który teraz odbierał swoją nagrodę. I z nieznanej mi przyczyny pożądał również sztyletu.
To są... To były...
Nie zatrzymałby się przed niczym, żeby go posiąść.
Skończyłeś?
Cóż, dałbym mu to, czego szukał. Zatopiłbym go w jego podstępnym i zdradliwym sercu.
Skończyłeś już? No, tamto co widzieliście to były sępy, z którymi jeszcze przyjdzie nam się mierzyć. Tutaj zawalił się most, balkon czy coś, nie wiem co to jest. Balkon jakiś, coś ten deseń. W sumie było wiadomo, że się zawali, bo można było łatwo poznać. Okej, tak więc teraz tutaj. Tutaj kolejny. Nie wiem jak to jakieś anoma... Anomalia, tak. Ach, stalker. Nie wiem się anomalie.
Ja, ja uwielbiam Stalkera. Jedna z najlepszych serii gier, jakie dane im było zagrać. A, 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 a grałem wiele. O, kolejne skarbusze. No. Nie wiem, chyba każdy gracz Stalkera, jak to zobaczy, to pierwsze skojarzenie to będzie, że to, to jest jakaś anomalia. No. Tam na dole też jest. Dobra, to żeby było łatwiej, prościej, to będę mówić na to anomalię. I wszyscy wiedzą, o co chodzi. Okej, na dole mamy anomalię. Przed chwilą miałem wrażenie, że się wracam, ale nie. Nie, nie wracam się. To jest na górę. Ajaj. O, tu kolejna anomalia. Okej. Tam idę. Skoczę. Okej. <clears throat> Okay. Szkoda, że w tych anomaliach nie ma artefaktu, ale przynajmniej powiększa nam się zasobnik z piaskiem. Okej. Okay. Nie to w powietrzu, a ten pył, nie to piasek jest w sumie. Obstawiam, widzicie, takie w powietrzu jakieś pyłki latają. No, to jest, no, można je zauważyć. Naprawdę, jak to wygląda. Ajaj. Tutaj muszę skoczyć, okej. Zejdziemy sobie tędy. No tak. Ajaj. No to mamy źródełko z wodą. Ajaj, dziabnął mnie. Skubany. Okej. Nie wiem czemu czasami chowa broń szybko, czasami wolno. No przynajmniej teraz... Ach, ta muzyka jest świetna naprawdę. Yy, przynajmniej teraz nie chowa broń jak debil, bo ponieważ ma sztylet, a wcześniej mogliście zauważyć. Chował miecz i lewą ręką chował powietrze. Ajej, ale prawdziwy żołnierz powinien potrafić schować miecz do pochwy. If you know what I mean. Jeśli chodzi o... Jeśli, jeśli ta, tamta koleżanka będzie chętna, jeśli księciowi nie odmówi, no to nasz gatunek przetrwa. Bo ta laska nie za bardzo chętna. W sumie zastanawiam się, czy...
O, właśnie możemy też użyć ten półksiężycowy zasobnik, aby zamrozić przeciwników. Co możemy ich przeciąć pięknie na pół.
To rzeczywiście był szkielet czasu. Zaczęło do mnie docierać, dlaczego wezyr tak go pożądał.
Okej. A teraz jak wysysamy ich piasek, to uzupełniamy nas nasze zasobniki. Więc nie pamiętam jak te niewolnice, bo to są niewolnice takie nazwy. Nie pamiętam, czy tak się druginami nazywają. Chyba, chyba tak. Czy też możemy... Ej, ej. Zrobić przeskok i szczyt od razu. Miecz. A, pamiętam, niech ich nie można. Ich trzeba właśnie... Ej, w taki sposób jak ja tego gościa walnąłem. Teraz jako, że nie mam pełnego zasobnika tego półksiężycowego, ajaj, to nie mogłem iść. O, teraz mogłem i... No razie... Okej. Wysysamy. Ej, ta kamera. Okej, kolejny. Kolejny przeciwnik. Znowu przez przypadek użyłem sztyletu. A, nie ma, nie wstajemy. Koleżanko. Okej. Okej, prosi. Jestem ciekaw, czy mógłbym to grać na padzie. No chyba nie. W sumie ja tu mam, mam pada od Xboxa One. Samego Xboxa nie posiadam. Ja chciałbym się zaopatrzyć kiedyś. Chociaż priorytetem, jeśli chodzi o konsolę, to byłaby PlayStation. Takie, dobra. Trzeba odzyskać trochę zdrowia. Świeża woda. Żegliwie. Co? Nieważne. Yy... No, woda jest zdrowa. Tutaj macie dowód. Jesteście ranni. Urwało wam nogę. Napijcie się świeżej wody. Od razu wam się polepszy. A jak tutaj będzie zagadka. Jestem ciekaw, czy...
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Nie wiem, czy pamiętam, jak to się robi. Wiem, o co chodzi, ale nie pamiętam, jak to dokładnie trzeba tam przestawić to wszystko. Ojej, przejście jest tutaj. Tak, tutaj mamy przejście za szafą. Wchodzimy do Narnii. Jeee.
Ciekawe, czy Aslan tam na mnie czeka. Taki piaskowy Aslan. Okej. Kolejna anomalia zabrana i pozyskałem nowe zasoby piasku. A racja, nie ma tych napisów ten... Na E, żeby ten pozyskać to, bo ja włączyłem samouczek, racja. No tak, pamiętam. Fajne łóżko. Takie luksusowe dość. O to jak te firanki, nie wiem, firanki poruszają się na wietrze. Bardzo fajnie to wygląda. Wazon mogę bić? A nie, to nie jest wazon, to jest róg. Ten. Wiem, że taki wazon. To się jeszcze go zastanawia, czy ta lampa. Nie? Bardzo fajnie to wygląda. Okej, no więc idziemy dalej. Wchodzimy do Ailani. O, kolce, które czekają do, na osoby, które nie potrafią przechodzić po ścianach. Ej, no właśnie. Most się zawa- zawalił. Nie, teraz przesuwamy skrzynię, bo jak... Bo to już nie jest taki przycisk, który naciśniemy i już jest otwarty, tylko trzeba coś tutaj, żeby to trzymało i tak, teraz jest to zagadka. Teraz zrobię sobie chwilę przerwy, bo muszę coś załatwić. Okej, tak więc już wróciłem. Otworzyłem sobie właśnie na tabelce poradnik, jak wykonać tą zagadkę, bo nie chciałem zbytnio przedłużać. Oj, tym, że nie będę wiedział, jak to zrobić. Tak, ta kamera wcale mi tu nie pomaga.
O, dzięki ci, Allahu! Bałem się, że jesteś jednym z nich. Pomożesz mi uaktywnić system obrony Azadu? Musimy to zrobić we dwóch. Ja zajmę się ustawieniem osi w pozycjach wyjściowych. Ten, kto zwykle tym dowodził, nieważne. Zjedź platformą na sam dół. Potem użyj tych dwóch kord, aby wjechać nią na górę. Widzisz te cztery osie? Musisz je podnieść jedną po drugiej, aż będziesz miał wszystkie cztery. Potem przynieś je na górę. Wszystkie.
Mhm.
Upewnij się, że podniesiesz je w odpowiedniej kolejności!
Tak, musimy teraz uaktywnić system obronny.
O to chodziło! Masz pierwszą oś! Teraz podnieś pozostałe trzy!
Tak, muszę przyznać, że to...
Pamiętaj, zwracaj uwagę na wyżłobienie.
Okej, tak więc musiałem na chwilę przerwać. Mm, znaczy, a. Musimy uaktywnić system obronny, to jest właśnie bardzo dobry pomysł.
Właśnie tak! Jedna korba obraca platformę, druga podnosi ją i opuszcza.
To jest świetny pomysł, żeby w taki sposób uaktywnić system obronny. Szybko, wróg nas atakuje! Aktywnić system obronny, dobra, ale jak to się robi? Trzeba ileś razy przekręcić ten, żeby aktywnić system obronny, no po prostu świetne. Gość, który to wymyślił, ciekawe ile hajsu otrzymał za jakiś wspaniały pomysł. To pewnie pomaga to... No. Fu. Nie wiem powiedzieć.
To już dwie!
To mi pomaga to rozszyfrować, jak to zrobić. Niektórzy z was, niektórzy z was pewnie już wiedzą, jak to. No ale nie pamiętam. Dlatego posługuję się poradnikiem. Jak, jak jestem głodny. Zaraz po tym nagraniu idę sobie coś jeść. Dzisiaj prawie nic nie jadłem. Okej. Tutaj. I dzięki temu mamy kolejne... Nie wiem, co to jest, to jest... Światło przewodzi.
Jeszcze tylko jedna!
My nie ma, nie mam pojęcia, jak to działa. Hmm. Tutaj i... Nie w górę.
Jeszcze nie! Musisz podnieść wszystkie cztery osie!
Tak.
Potem przynieś je na górę!
Wiem, wiem. Tutaj ostatnia oś.
Okej.
Są cztery! Teraz przynieś je na górę i dopasuj do łożysk.
Teraz w górę. Cofać by się mogło, tylko książę, far... Yy, ta koleżanka i Wezyr przeżyli, ale jednak jeszcze jednak ktoś przeżył, ale czy uda mu się przetrwać tak w górę? No i powiedziałem też, jak ona się nazywa, pewnie większość, większość was już to wie. Okej. W górę.
Prawie dobrze! Jeszcze tylko dopasuj osie z łożyskami.
Co? Moment. Aha, tu już ten. Dobra. Sorry. Też pokręcę w dobrą stronę. Dobra, jest teraz, teraz powinno być dobrze. Nie w dół. No nie mogę wyczaić, w którą to stronę. Dobrze.
Jest! Wiedziałem, że ci się uda!
Okej, wszystko dopasowane ładnie.
Teraz ostatni krok.
Działa.
Widzisz platformę? Rzuć swoją dźwignię, a ja rzucę moją. Co to za dziwna maszyna?
Myślę...
Powiedziałem ci, to pałacowy system obrony. Przestań marnować czas. Rzucaj swoją dźwignię.
Jak mówić do swojego księcia? Mógłbym cię za to wypatroszyć. Mówię, co ja miałem powiedzieć?
Na Allaha miłościwego, na co czekasz? Te demony mogą zaraz wrócić.
Przestań się drzeć. A, on powiedział, rzuć swoją dźwignię. Ja myślałem, że on powiedział, rzuć swoją dzidę.
Udało się! To pokażę tym demonom.
Yeah.
Na Allaha pożałują dnia, w którym odważyły się zaatakować pałac Azadu.
A, ja teraz uruchomiłem wszystkie pułapki, jest. Nie ma to jak utrudnić sobie życie jeszcze bardziej.
A, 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 a.
Okej. I jednak nie za fajnie skończył, ale daj się nawet po tym, jak się zamienił. No. Zamierza tu łaskawie zejść do mnie, czy teleportować się, czy nie? O, zeskoczył, jak, jak pięknie. Jest trzech. Nie, dwóch. Dwóch tylko ten się teleportował, okej. To jest proste. No i proszę save, na którym zakończymy ten odcinek. Zobaczmy, co nas czeka.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
To powinno być coś w stylu In the next episode of Prince of Persia, Sands of Time. Albo previous, previously on Prince of Persia. Może coś takiego zmontuję, ale pewnie nie. Dobra, tak więc, tak jak mówiłem, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć!